Osobiście nie suplementuję nic. Suplementy powinni stosować ludzie, którzy niewłaściwie się odżywiają lub mają deficyty składników odżywczych. Suplementuję tylko jod w postaci płynu Lugola, ponieważ spożywam zbyt mało owoców morza. Natomiast produkty pochodzenia zwierzęcego to najwspanialsza multiwitamina, którą organizm człowieka uwielbia i doskonale przyswaja. Organizm człowieka jest stworzony, żeby operować na produktach zwierzęcych. Ludzie zaczęli modyfikować jedzenie i wprowadzać coraz więcej produktów przetworzonych, generując w ten sposób całą masę dolegliwości i chorób. Mówiąc kolokwialnie, bo zaczęli wlewać nie te paliwo do baku. Wydawaj swoje pieniądze na lepszej jakości jedzenie, aniżeli miałbyś wydawać na suplementy. Konsumuj dobrej jakości produkty, takie jak jajka, mięso, warzywa, podroby, kefir, kiszonki, awokado, oliwę z oliwek, orzechy i czosnek. Wystawiaj się na promienie słoneczne jak najwięcej, najlepiej w formie spacerów, nawet w pochmurne dni. Witaminy z suplementów a z pożywienia? Powiem Wam bardzo obrazowo. To tak, jakbyś kupił oryginalny perfum i podróbkę. Niby pachnie podobnie, ale różnica jest ogromna.